Witam, jedenastego listopada dwa tysiące piętnastego. Przegląd gołębi, które jako młode zrobiły około czterdziestu lotów, w tym osiem lotów z kabiny. Te gołębie młode są wszechstronnie przetestowane. W przyszłym roku będą uczestniczyć w lotach krótkodystansowych. Tych lotów będzie około piętnastu w ramach O S siedem. Zobaczmy, jak one wyglądają. Na początek zerkniemy na wyżymaczy. Klasyczne gołębie. Przypomnę, że gołębie wyżymacze pochodzą z linii Stichelbaut od Heinza Fulgoniego, a ten z kolei posiadał gołębie od Marcela Desmeta z Waregem. Oczywiście je oświeżam, również tutaj Ardenem od Corde Heide. Te gołębie szczególnie nadają się na loty przez noc, jak również na dystanse ponad tysiąc kilometrów. Również ten niebieski samczyk, szczególnie urodziwy, z białymi piórkami, pod dziobem i koło oka, pochodzi z gołąbka niebieskiego Bruggemann. Te z kolei latają na najdłuższym dystansie w Holandii, około tysiąc trzysta kilometrów. Te gołębie charakteryzują się cechą mordant, czyli za wszelką cenę dotrzeć do domu, nie odpuścić lotu. Tu klasycznym przykładem tej linii jest gołąbek Pstry Karol, który w tym roku zdobył piątą nagrodę w Polsce z lotu Le Havre, tysiąc siedemdziesiąt kilometrów. W ubiegłym roku uczestniczył w locie z Ostendy, jak również z Orleanu, ponad tysiąc kilometrów. Typowy przedstawiciel linii gołębi wyżymaczy, które szczególnie uwielbiają loty osiemset tysiąc kilometrów. Niemniej jednak są to gołąbki allround, które świetnie sobie radzą również w lotach krótkich i średnich. Nie ma tutaj żadnej reguły. Po prostu za wszelką cenę doskoczyć do domu. Również tutaj samczyk jest szczególnie ciekawy. On pochodzi po Kubusiu, który w ubiegłym roku wygrał lot z Ostendy. Mama natomiast jako młoda samiczka wygrała lot z Suwałk sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Ten samczyk również na jednym locie był pierwszy, czyli ta para idealnie jest połączona na linię wyżymaczy. Również jeszcze z ciekawych Ardenów, tutaj samczyk, tato jako roczniak uczestniczył w locie z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Synek raz był pierwszy, raz trzeci. Szczególnie urodziwy. Tam dominuje linia Corde Heide, jak również Brugema. Oczywiście również oświeczam Jansenami, czyli tajna broń Tosnowca. Ten gołąbek, gdzie protoplaści są w Holandii, oświeża linię wyżymaczy, jak również linię Ardenów. Te gołębie są potrzebne, ponieważ nadają bardzo dobrą orientację, jak i również szybkość. Jeszcze jeden młody gołąbek, syn pstrego Karola, wykapany tatuś, również ponad czterdzieści tras jako gołąb młody, bardzo dobry na rybę. To jest grupa samczyków. W tej chwili przyjrzyjmy im się z bliska i popatrzymy na samiczki.